Kupę kasy i teraz myślimy.
Witamy wszystkich wolnych, prawych Polaków w UK na północy. Z góry chcę podziękować wszystkim darczyńcom, którzy dorzucili swoją cegiełkę dla naszych rodaków na Kresach, który, jak wiecie, nie jest im łatwo. Mają tam cały czas restrykcje, cały czas mają podcinane skrzydła i naszą polskość.
W zeszłym roku mieliśmy plany, normalnie było takie
Jak co roku robiliśmy zbiórkę razem z niepodległą Polską Lancashire, oddział Lancashire, żywności dla Polaków na Kresach. Zobaczcie, jak to wygląda. Właśnie przepakowywujemy, będzie wszystko pakowane. Jak widzicie, ludzie się postarali, jeszcze jest dobre, ciepłe serce wśród Polaków, którzy chcą pomóc innym Polakom, którzy naprawdę potrzebują pomocy. Tak jak zawsze mówiłem, każdy kawałek, każda paczka makaronu, każda paczka ryżu dla nich jest jak na wagę złota. Dlatego z góry, z całego serca dziękujemy wszystkim darczyńcom sklepu Orzełek w Blackpool na Lytham Road, którzy jak zawsze pokazali dużo, dużo serca. Sklep Folklore, który dołożył, może nie robił zbiórki u siebie, ale dołożył się naprawdę dużą cegiełkę. I teraz tą nieprzyjemną sprawę też chcę poruszyć, bo dużo sklepów udaje, że bierze udział, a nawet nie wystawią koszyka dla ludzi, którzy może by wrzucili nawet głupi za przeproszeniem makaron tam. To nie chciało im się zrobić nawet koszyków, także w przyszłym roku po prostu będę was omijał. Pozdrawiam wszystkich, którzy nas tutaj wspierali. Na pewno dużo serc i pociech u dzieci, uśmiechów będzie dzięki tym darom. Parę słów chcesz powiedzieć dla moich tych? Także dziękuję jeszcze raz wszystkim, bierzemy się za przepakowywanie i czołem Wielkiej Polsce. Trzymajcie się.